Cześć wszystkim, witajcie na moim kanale Conmigo i dzisiaj zapraszam Was na odcinek, pierwszy taki naprawdę odcinek już dotyczący bezpośrednio nauki języka hiszpańskiego. Ten odcinek jest przeznaczony dla osób, które albo nigdy nie uczyły się tego języka i chciałyby poznać pewne zasady, albo po prostu chciałyby nauczyć się czytać albo wiedzieć, jak przeczytać hiszpańskie nazwy. Myślę, że jeżeli ktoś kiedykolwiek miał już jakąś styczność z językiem hiszpańskim, no to te zasady czytania ma opanowane, dlatego że z mojego doświadczenia wynika, że Polakom nie sprawiają one zbyt dużych trudności. Więc dzisiaj zajmiemy się czytaniem. Czytaniem i wymową, bo to jest bardzo związane. Tak jak mówiłam ostatnio, denerwuje mnie takie podejście, że hiszpański to bardzo prosty język. Natomiast akurat ta zasada, czyli zasada, że czyta się i pisze zawsze w ten sam określony sposób, że mamy na to pewne stałe zasady, bardzo ułatwia nam na początku naukę, bo tak naprawdę po kilkunastu minutach jesteśmy w stanie przeczytać większość tekstów w języku hiszpańskim. Czyli kiedy nauczymy się już pewnych zasad, tak samo jak po polsku musimy nauczyć się, że na przykład Z, które ma nad sobą kropkę, to jest ż, wtedy już po hiszpańsku naprawdę łatwo pójdzie nam z czytaniem. Dobra, więc jeżeli chodzi o hiszpański alfabet, to składa się on z 5 samogłosek A, E, I, O, U i akurat te samogłoski czytają się tak samo jak w języku polskim. Jeżeli chodzi o pozostały alfabet, to bardzo wiele liter czyta się dokładnie w ten sam sposób. Zajmiemy się teraz literami, których wymowa jest nieco bardziej skomplikowana. Czyli ominiemy sobie te spółgłoski, które czyta się dokładnie tak samo jak w języku polskim, a przejdziemy do tych, które mogą sprawiać jakieś problemy. Powinny, <laughs> o ile to, co sprawdziłam sobie przed chwilą, się uda, powinny nam się tu pojawiać plansze, na których będą się pojawiać te przykłady, o których będę mówić i te zasady. Natomiast też zachęcam do robienia swoich notatek. Wiadomo, jeżeli nie zdążycie, no to zawsze można sobie wrócić, można też skorzystać będzie z tych plansz, ale fajnie, gdybyście sobie gdzieś tam też z boku notowali te zasady. Dobra, no to przechodzimy do wymowy w języku hiszpańskim. Pierwszą spółgłoską, która może być nieco problematyczna, to spółgłoska C.
Dlaczego? Ponieważ ma ona tak jakby dwie zasady. W zależności od tego, jaka samogłoska będzie szła bezpośrednio po niej, będziemy ją troszkę inaczej czytać. Czyli jeżeli po C będziemy mieć A, O lub U, to przeczytamy to jak nasze polskie K. Czyli na przykład mamy słówko casa, cosa czy curso. Czyli tutaj jakby nie ma filozofii, C, jeżeli później mamy A, O lub U, no to czytamy jak K. Bardziej skomplikowana jest sytuacja, kiedy po C występuje samogłoska E lub I. Już mówię dlaczego. Dlatego, że jeżeli po C mamy E lub I, no to mamy dwa warianty czytania. I teraz tak, w zależności kogo zapytamy, nie ma wersji poprawnej. Już tłumaczę. W całej Ameryce Południowej i na południu Hiszpanii C plus EI czytamy jak nasze S. Czyli mamy na przykład cine albo na przykład cebolla. Natomiast w centralnej Hiszpanii ta wymowa jest nieco bardziej zbliżona do angielskiego TH. Ja osobiście wymawiam wszystko przez S, więc bardzo proszę, żebyście wybaczyli mi tą moją wymowę taką typowo hiszpańską. I to brzmi mniej więcej jak cine albo jak cebolla. To jest takie trochę jak angielskie TH, takie sepleniące F. I teraz, dlaczego powiedziałam, że w zależności kogo zapytamy, akurat mój chłopak jest z Madrytu, więc on wymawia wszystko przez takie F. I taka nasza rodzinna, wieczna dyskusja, czy jednak to jest poprawne. Spójrzmy na dane. W Hiszpanii mamy jakieś 40 milionów osób, które mówią przez F. Natomiast pozostałe 400 milionów ludzi posługującym się językiem hiszpańskim wymawiają przez S. Natomiast warto są podkreślenia dwie rzeczy. Bardzo ważne jest, na którą z tych form zdecydujecie się na początku, bo to jest bardzo trudno zmienić. Ja wiem, że łatwiej jest może przez S. Natomiast wszystko też zależy, co Wam się bardziej podoba. Nie ma tak, że czy w Hiszpanii, czy w Ameryce Południowej przez jedną czy drugą wymowę ktoś Was nie zrozumie. Nie. W Hiszpanii w ogóle są dość przyzwyczajeni do różnych akcentów, więc tu jakby to nie ma znaczenia. Ważne jest, żeby zdecydować się na jedną z tych zasad i tak czytamy, jak nam się bardziej podoba, ale zawsze w ten sam sposób. Czyli jeżeli mamy E albo I, to po prostu mamy albo wariant S, albo F. Czasem w języku hiszpańskim występują też zbitki dwóch spółgłosek. Pierwszą taką zbitką to są litery C i H tworzące dźwięk cz. Czyli mamy na przykład chico.
Kolejną spółgłoską, która w zależności od samogłoski, która następuje po niej, będzie miała dwa warianty wymowy, jest spółgłoska G. I teraz G, jeżeli ma po sobie A, O albo U, czytamy po prostu jak G. Mamy na przykład gato, gota, paraguas. Wszędzie tam G czytamy jak G. Jeżeli po G mamy samogłoskę E lub I, to wtedy wymawiamy to jak nasze H. Czyli mamy na przykład gente albo mamy na przykład gitano. Czyli jeżeli mamy G plus E albo I, no to to G czytamy jak H. Jeżeli chodzi o G, to G czasami występuje w takich zbitkach, gdzie mamy GUE albo GUI. I wtedy to U w środku służy nam tylko po to, żeby G dalej przeczytać jak G. No bo gdyby bezpośrednio po G było I, no to musielibyśmy przeczytać gitarra. Natomiast ponieważ mamy to U w środku, tego U i tak nie czytamy, bo ono tam jest tylko po to, tak jak mówię, żeby zachować tą wymowę przez G. No i mamy słówko guitarra albo na przykład Miguel. To też jest częsty błąd, że ludzie gdzieś tam to U czytają i czytają Miguel. Nie, imię hiszpańskie Michał to Miguel. Kolejna litera. Kolejna litera to litera H. H jest w języku hiszpańskim nieme, nigdy go nie czytamy, ale to dość łatwo zapamiętać, bo takim pierwszym słówkiem, które wszyscy poznają, jest słówko cześć. No i właśnie to cześć, no to jest hola. Hola pisane przez H i tego H po prostu nie czytamy, na przykład hospital, hotel i tego H po prostu tam nie czytamy. H jest nieme. Kolejną literą jest litera J. J zawsze czytamy jak H, czyli mamy na przykład słówko jirafa albo jardín. Dobrze. Następnie ma... Dobra, kolejną zbitką dwóch spółgłosek to są dwie spółgłoski L obok siebie. I wtedy, kiedy takie dwa L występują obok siebie, to czytamy je jak nasze J. Czyli mamy na przykład me llamo, nazywam się, i dwa takie typowe hiszpańskie dania, tortilla i paella. Tam powinniśmy te dwa L właśnie czytać jak J. Jedyną trudność w tym dźwięku jest taka, że czasami w niektórych regionach Hiszpanii albo Ameryki Południowej ta wymowa może się troszeczkę zmieniać. Czasem to może być bardziej dż, me llamo, a na przykład w Argentynie brzmi to nawet bardziej jak z, me llamo. Ale tutaj na potrzeby takich początków możemy sobie przyjąć, że dwa L czytamy jak J.
Dobrze. Kolejną literą, taką typową dla języka hiszpańskiego, Hiszpanie zawsze są bardzo dumni z tej litery, jest literka Ñ. Ñ, czyli N z taką falką na górze. Mam nadzieję, że się tu pokazuje. Wymawiamy jak nasze ni, więc nie mamy tutaj żadnego problemu. Warto tylko pamiętać, żeby na pewno każde to N z falą przeczytać jak ni. Dobra. Jeżeli chodzi o literę Q, to Q podobnie jak wcześniej G występuje w takich zbitkach QUI albo QUE. Zawsze występuje w zbitkach QUE albo QUI i czytamy jak K albo Ki. Quince, Enrique. I tutaj chyba nie ma większej trudności też z tą literą. I teraz dochodzimy teraz do litery, którą <laughs> według moich obserwacji najtrudniej zaakceptować nam Polakom, że czyta się inaczej niż nam by się wydawało. Możemy nie czytać H, możemy przeczytać J jak H, natomiast wtedy, kiedy mówię moim uczniom, że V czytamy jak B, no to tak trochę dziwnie na mnie patrzą i gdzieś tam z tym V i B zawsze są problemy. I znowu, czasem ktoś przynosi mi jakieś audio, gdzie gdzieś tam faktycznie to brzmi jak coś pomiędzy V i B. Czasem w niektórych książkach jest napisane, że to V kiedy jest na początku wyrazu. Ja się z tym akurat zgadzam, że kiedy jest na początku wyrazu, to to jest takie typowe nasze B. Czyli mamy na przykład słówko baka. Natomiast w środku wyrazu to jest coś pomiędzy. I teraz tak, w ogóle trzeba od tego zacząć, że Hiszpanie tych różnic praktycznie nie słyszą. Dla nich V i B brzmią tak samo. Ja wiem, jak dziwnie to brzmi, dla nich to brzmi tak samo. Więc wydaje mi się, że lepiej na początku po prostu to V czytać jak B. Dlatego, że później nasze W jest takie dość mocne i ono trochę dziwnie brzmi w języku hiszpańskim. Jak ktoś tak mówi vivir, no nie, to jest bardziej vivir, vivir. Dobra, czyli V możemy przyjąć, że czytamy jak B. No i zbliżamy się już prawie do końca. Mamy literkę X, którą czytamy jak X po prostu, czyli mamy na przykład słówko taxi. Czasem mogą zdarzyć się jakieś śmieszne sytuacje. Ja pamiętam, jak na moim Erasmusie bardzo, bardzo dawno temu, kiedy pojechałam do Hiszpanii, jakiś pan cały czas nam mówił, że mamy pojechać taxi. I my w ogóle nie mogłyśmy zrozumieć, o jakie taxi mu chodzi. I dopiero po chwili domyśliłyśmy się, że chodzi o taksi. Ale faktycznie gdzieś tam zdarza się, że ktoś to czasem troszkę inaczej czyta, natomiast w większości przypadków jest to X.
Dobra, i ostatnia, przedostatnia już litera. Dobrze, udało nam się prawie dokończyć. Zostały nam dosłownie dwie litery. Pierwsza z nich to Y. Y. Po hiszpańsku troszkę zmienia się jej wymowa w zależności od tego, czy występuje samodzielnie, jako spójnik na przykład. I wtedy to czytamy jak I, czyli Y równa się wtedy I. I to też oznacza nasze I, więc tu łatwo jakby zapamiętać. Natomiast w słowach jest to takie trochę przedłużone i brzmi bardziej jak J. Czyli mamy na przykład słówko muy czy yo. W niektórych regionach też możemy usłyszeć yo, ale to, tak jak mówię, my skupiamy się na razie na takiej bardzo podstawowej wymowie. I ostatnia litera, ostatnia spółgłoska to spółgłoska Z. Jeżeli chodzi o Z, to ono, tak jak C, ma dwa warianty wymowy. Czyli jeżeli decydujemy się na tą wymowę taką typową hiszpańską, to mamy F, czyli mamy na przykład słówko zapato, a jeżeli zdecydujemy się na wymowę przez S, no to wtedy czytamy zapato. Tak jak mówię, ja na początku wybrałam tą wersję przez S, więc mnie trudno czyta się tym sepleniącym F. Natomiast no, warto się nad tym zastanowić i konsekwentnie w ten sam sposób czytać. Bardzo dziękuję za uwagę. Zapraszam już na odcinek w przyszłym tygodniu, gdzie dalej zajmiemy się wymową. Tym razem poświęcę mój odcinek akcentowi i znakom specjalnym. Zapraszam do śledzenia mojego kanału tutaj na YouTubie i na Instagramie. Do zobaczenia za tydzień. Dzięki, pa!